Ustawcie się! Gramy!
Jak, jak idzie sędziowanie?
Bardzo dobrze.
Pan nie przyjął korzyści majątkowej żadnej?
Żadnej.
Dawaj, dawaj! Dobij!
Dobiegnij! Na gwizdek! Jeszcze raz biali!
Kto wygra mecz?
Znaczy biali prowadzą, mam nadzieję, bo mój syn tam gra. <laughs> Także jest jeden zero i mam nadzieję, że sześć pięć sekund wytrzymamy i będzie ok.
Wygramy!
Co pani trener doradza zawodnikom przed, przed meczem?
No przed meczem przede wszystkim koncentrację, ale chłopcy mają ten pazur tygrysi, walczą za wszelką cenę. Szkoda, że walczą, walczą całą drużyną, ale i tak są efekty. Także jesteśmy bardzo, bardzo dumni ze swoich dzieci.
Są emocje?
Tak, bardzo emocje, tak, jak najbardziej.
Są duże emocje.
A jak oceniamy fachowym okiem?
Piłkarskim okiem bardzo wysoko oceniamy poziom, bardzo wyrównane spotkanie.
Komu państwo kibicują?
Oczywiście przedszkole pięćdziesiąt jeden.
A dobra drużyna?
Bardzo dobra.
Biali! Biali mają wyborne.
Strzelać bramy!
Chcesz, a ty, ty też chcesz strzelać?
Wygrać puchary! Strzeliła. Ja strzelę też! Ja strzelę też bramkę. Pokonamy! Łatwo jest! Łatwo jest, ale tak trochę.
Bo jest taki gąszcz nóg i taka kopanina czasami, że ciężko zobaczyć, kto wybił.
Ale fajna zabawa.
Super, idealne, fajnie. Dla dzieciaków widać duża radość, oby, oby więcej takich imprez.
Ej, a gdzie ty?
Chłopaki, zostawcie sobie cukierka na później.